Przygotowujemy się do nowego naboru, do grupy początkującej, dzieci, które chciałyby zacząć tą przygodę z żeglarstwem. Zajęcia u nas będą dla tej grupy odbywały się we wtorki i w piątki od godziny 16 i zajęcia są prowadzone przez naszego trenera, pana Mariana Wrzesińskiego. Przede wszystkim trzeba mieć chęci do tego, żeby spędzać czas na powietrzu, nie bać się wody. Warto umieć pływać, ale nie jest to wymóg w naszym klubie, dlatego że wszystkie dzieci, tak jak tu z tyłu widzimy, wszystkie dzieci mają obowiązek zawsze założyć kamizelkę ratunkową, zanim zejdą na wodę. Tutaj pan Marian Wrzesiński prowadzi zajęcia również w naszym klubie, gdzie mamy tablicę. Dzieci czasami muszą też coś zapisać, posłuchać o tym, jak zbudowana jest łódka, jak zachowuje się żagiel w zależności od siły wiatru, o bezpieczeństwie na wodzie. Także to nie jest tak, że kiedy dziecko przychodzi do nas pierwszy raz, zostaje posadzone do łódki i puszczane na wodę. Tego rodzice absolutnie nie muszą się o to martwić. Jeżeli chodzi o łódki dla tych dzieci w wieku od 7 do 15 roku życia, to nie trzeba się o to martwić, dlatego że tutaj jest część łódek, które są własnością naszego klubu. Są łódki, które są własnością Centrum Edukacji Ekologicznej, na których nasze dzieci mogą pływać i mamy też łódkę kupioną przez miasto Szczecinek i są łódki szkoleniowe i regatowe, więc te dzieci uzdolnione później przechodzą z grupy początkującej i jeżdżą też na regaty. Także sprzęt jest. Są potrzebne tylko chęci u dziecka, żeby chciało po prostu spędzać czas poza domem, nie tylko przy komputerze, żeby miało na to czas 2 razy w tygodniu przyjść na 2 godziny do klubu i popływać.
Mam 14 lat. Gdy miałem około 6 lat, tata mnie przyprowadził i od samego początku mi się spodobało. I tak to się skończyło. Do dzisiaj żegluję i nie zamierzam przestać.
Mój tata i właśnie brat przed chwilą miał wywiad, jakoś mnie do tego zagonili. Spodobało mi się bardzo.
Jeżdżę oczywiście po różnych miejscach, nad morzem właśnie prawdopodobnie będziemy.
Mamy swoją stronę internetową www.żmksorleszczecinek.com, ale myślę, że dzieci szybciej dotrą do nas przez Facebooka. Mamy swoje konto na Facebooku, zapraszamy, tam mamy zawsze relacje ze wszystkich wydarzeń, z regat. Można zobaczyć, podejrzeć, co się u nas dzieje.